A wiecie, że na przykład w gry czasami można sobie pograć, <laughs> żeby sobie pograć. Nie trzeba mieć z tyłu głowy tego pierdolonego uuu, musimy wygrać.
Okej.
Ja nie mam tryharda, teraz po prostu siedzę, gram w ligę.
Kubajto. Czy gruby kretoszczur to kajmak?
Agreed. Nie. Chociaż też jest potężny, ale nie aż tak.
Chuj w tego returninga, kiedy mroczne tajemnice.
Nie no, mrocznych to nie będzie.
Już odruchy bezwarunkowe po tym ryzie.
Lecę dalej, daj, leć, nie przejmuj.
A, kurde, no. To akurat sztynks. Ale co się gra?
Oksynite. Menocic mody się nie liczą X.
Do rana? Ja nie wiem, co się gra early TF.
Dlaczego ryz nie grany?
Jeden na milion.
Ja jeszcze na Ashkana gram, ale będzie cira, kurde.
No dawaj. A jaka ma być zjawa?
O kurde!
TANGEN 0.
Ale zgridowałem.
Jorvsky, jak coś to alt Akshana można wieżami blokować.
To <laughs> teraz już wiem.
Minionami się chowaj, jak Akshan ultuje, bo to blokuje jego dyżały. Don Lapserdak. Nie lubię melanży, chyba że z tobą nie palę, chyba że z tobą leżę na plaży, ty leżysz obok, masz moje słowo, jesteś mordo, dzięki.
Nie wiem, co ja zrobiłem. Powiem wam tak.
Piwo.
Jeżeli wy myślicie, że taki chudy szczur jak ja bierze sterydy,
Kuszy, ale kozak.
to co, no co mogę ci powiedzieć, chłopaku? No to biorę, no, krótka piła.
Przepraszam, że nie mogę kupić suba, ale zrobili mi spoofing i ukradli mi z konta 20 tysięcy.
O kurde, to jest na dwójce?
Kanot.
Poddali to, panowie.
KO1. Nie poddali. NISZ.
O kurde. O kurde. O, wrócił.
Ostrego ćpania. ALMA.
Aha! Wrócił i pierwszy co...
Daggerfall.
Już moje przywitania nawet a wy mówicie, że ja nie miałem wpływu na gotikowe środowisko. Weź, kurczę, jeden z drugim.
A. Streamerska.
Ale ja mam w nosie te przepraszam, wasze jakieś tam, kurcze, osoby. Ja tu jestem śmietnikiem na tym streamie, wy nie rozumiecie tego, ja sobie streamuję, bo kiedyś było coś takiego, że miałem przerwę, teraz miałem przerwę roczną i wstydziłem się do kamery mordy otworzyć, więc dla mnie streaming to była forma otworzenia się, wrócenia do chociażby YouTube'a.
Wagon jutro stream z Daggerfalla.
Tak kilka dni go tutaj nie widziałem. Z2, 3, to na pewno.
Ja wam powiem, z czego będzie jutro streamu Wagona. Z gry, która się nazywa GOTHIC.
Ej, pytanie mam, grałeś w Daggerfalla?
Bo chłop jest uzależniony i ma, kurczę, kajdany na rękach założone przez takich jak wy właśnie.
Grałeś w Daggerfalla?
To wy gościa zniewoliliście. Ale jak się nad tym zastanowić, to go w sumie pieniądze zniewoliły. Bo on tylko cały czas siedzi i te paski przedłuża.
Tęsknię
Pamiętacie, że on nie ma flasza?
Krzesło?
Bo ja pamiętam. Proste. Co?
Mola widzieli kiedyś.
Skąd te krugi?
Którą gierkę masz najbardziej w serduszku?
Ej, wy macie, kurczę... Nie chcę obrażać, ale jak można żyć, będąc człowiekiem, osobą fizyczną, mając dwie ręce i dwie nogi, siedzieć sobie przed kompem i którą gierkę uważasz za najlepszą?
Tritomisto. Wiadomo, że
Takie pytania.
Mam 0N to konfidenci.
Kogo to obchodzi? Jakie gierki, panowie i panie?
Na chuj się przypierdalasz.
Przecież gierki to totalne ścierwo. Ktoś tam lubi to, drugi nie lubi, proste. Ja nigdy jak żyję nie rozpatrywałem, co jest moją ulubioną gierką.
Mam 0N to konfidenci. Do widzów się przypierdalasz.
Trochę tak. Trochę coś w tym jest.
Kubajko.
Prawda chyba sama.
Ale z kim dzisiaj szukasz na siły łysy?
No trochę szukam.
Siły, nie?
Kowców.
Po cholerę jest nam DC. Siedzimy tutaj. Załóżmy, że założę DC i co?
Jeszcze możemy ją uleczyć, tak? Pewnie kolejnymi jakimiś materiałami.
Bo to 5 minut zajmuje, 5 sekund.
Kozacki.
No i co? Ja gram w ligę i DC sobie siedzi w tle.
Karlos.
No ale po co ono tam jest?
Za dużo komputera.
Ja mam wrażenie, że to jest jakiś, kurczę, checklist.
Mam 0N to konfidenci.
Jak streamujesz czy grasz w Gothica, to musisz mieć swój Discord.
I to i będziemy bekę kręcić z Sebenawis.
Nie mogę cię nie zabić.
Nie wiem, wagony ciuchci albo pociągi wagona, no. Albo nie wiem, kajmuśki kajmy. No po co te...
Kubaj, Kirs Dev. Nie miał buildu jak Jorwas z
Ścinaczki światów. Co to jest?
No i nie mamy barona i koniec. Ja nie wiem, co on ma wymaksowane.
O, pytanie
Mam 0N to konfidenci.
Ja wiem, że ja wymaksowane to mam
było
Dźwięki jak ścierwojad.
przegrane w tej gierce. Wszystko.
No wiadomo, ile.
Tritomisto. Ale nie percepcję.
Nie, ja jeszcze w to w las.
Kubajko. Gotikowcy gryza. Mam 0N to konfidenci.
Rozumiecie to, ja jeszcze w to w las.
Też kasy, no nie
A tak
No i koniec.
mamy kasy, nie ma szans.
nazywamy te wielkie ptaszyska.
Potrzebujemy dalej do handlarza.
Wasze zdrowie.
Zobaczcie, czy mam mieszki.
Dev.
Na dole To żywy człowiek jak.
What? Dobra, tu 40... Ej, jak ja mam te gierki? Ja się... W ogóle moja wina, bo zagrałem to jak gówno. Ślepakiem jestem. 4 osoby były na midzie, ty. Ja spróbuję Chodź, chodź. O! Dobra, git.
Opowiedz mi to jeszcze raz, bo nie pamiętam.
Nie dało się nic zrobić, naprawdę. Nie w tym wypadku. Ale młyn. Ale młyn! Ale wiadomo, o co chodzi. Także next gierka focus, bo... O, next gierka to będzie placement.
Read the profile page.
Ty mówisz 0, 4, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0, 6.
Dobra, ja to mam. Ja to mam. Po prostu ci dodam. Wybacz, nie jestem zainteresowany.
Ej, a ten debil w prawym rogu potrzebny jest.
A co, nie przeteleportujemy się tam? Panie, co pan tak zapieprzasz?
Nie obrażaj go, to jest mój ojciec.
Czekaj na mnie. Muszę wypić se kokainy.
Czy jest potrzebny? Nie jest potrzebny, ale tu połowa widzów to gotikowcy, więc myślę, że czują się jak u siebie w domu, kiedy go widzą.
Dwupapieżan jak? Co? Piorun? Już nie taki szybki, co?
On nie jest dla mnie, on jest dla was. O, w ten sposób ja to powiem.
Nightbot. Aktualne Jorw, ty serio otrzymywałeś jakieś konkret maile z pogróżkami, czy sobie bekę cisnąłeś?
Tak, i zlokalizował mnie jakiś typ, ja nie wiem, jak on to zrobił, XD.
POMIDOR 325. Dół.
Głównie chodziło o to, że ja chyba obrażałem kogoś tam.
Nightbot.
Nie wiem, czy to nie była armia Grubego.
Aktualne komendy na kanale Pussy Randa.
Możliwe, że od Grubego ktoś.
Czy ktoś się w ogóle podszywał pod grubego, bo rozumiecie, macie i... Nie no. No mógł być, no mógł być. Pisał na temat pobicia mojej osoby poprzez osoby trzecie, że niby wysyłał kogoś. A mogłem skomitować. Ech. Nie gadaj, że mam mniejszy movement speed. Dogonię go. Nie dogonię go. Dogonię go. Nie dogonię go, bo teraz...
POMIDOR 325.
<laughs> Dogonię go.
Tears Dev nie wiem.
O kurde. To było dość głupie. Ja jeszcze spieprzę tu.
Tears Dev. Twa.
Tu można tylko o grach komputerowych mówić. I w zasadzie tylko o tym powinno się rozmawiać, o niczym innym. <laughs> Nie miał erki. I stał w miejscu sobie Yasuo. Autoataczki w miejscu, piękne rzeczy. Zobaczmy. Panowie, placement.
Read 0K. I cyk taktyczne brąz 1. Kanot. 05 ładny bilans dzisiaj.
No co, panowie?
Łukasz.
Od kolejnego streama idziemy tylko w górę.
Tears Dev. 6.
The only way is up.
PANGEN 0. Brąz wbity i można iść na siłkę SA.
The only way is up.
Tears Dev.
Ja nie mam tryharda, teraz po prostu siedzę, gram w ligę.